Witam na moim kanale Pomysłowa Kuchnia. Jeżeli Wam się film spodoba, proszę o subskrypcję mojego kanału. Na spód naczynia kładę ugotowany wcześniej ryż. Na to układam wędzonego kurczaka pokrojone w drobne kawałeczki. Dodajemy sól, pieprz i majonez. Majonez jest rozrobiony z jogurtem naturalnym oraz musztardą. Oczywiście z dodatkiem soli i pieprzu. A link, jak przygotować domowy majonez, znajdziecie w opisie lub na końcu mojego filmu. Wszystkie składniki, akurat tutaj kładę jajko drobno pokrojone, papryka, groszek, kukurydza. Układamy warstwowo w dowolnej kolejności. Co jakiś czas sypiemy solą, pieprzem, smarujemy cienką warstwą majonezu. Zresztą użyty jest groszek konserwowy i ogórki konserwowe. Posypujemy cienką warstwą koperku wraz z szczypiorkiem. No i sałatka jest gotowa. Jeśli ktoś nie posiada danego składnika w domu, może go zastąpić innym, bądź w ogóle pominąć. Życzę smacznego i zapraszam na inne filmy na moim kanale. Proszę o subskrypcję mojego kanału i do zobaczenia wkrótce.